Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Witajcie, jestem 313, a ze mną jest dzisiaj Dombras,
Dzień dobry.
który w swoim niku już nie ma L.
Poczekaj, byry.
Dobra, ja za chwilę sobie już zrobię pierwszy węgiel na wyspie. Ej, weź wyjmij tego. Weź wyjmij ze skrzynki kilof i zacznij kopać. Ja zajmę się drzewami ogólnie.
Cześć, gdzie mam kopać, bo ja się nie ogarniam z tymi. Dobra, tu zostanę. Tak, tu mam stać? Gdzie? Tu, patrz, tu.
No tak, ogólnie tutaj możesz dookoła se chodzić.
Tu i tak kopać to?
Te.
No dobra. Tylko.
Pierwszego odcinka stąd nie ma, bo miałem takie lagi, że nie dało się patrzeć na mój odcinek, aż oczy bolały.
Zamknę.
Tutaj są takie początkowe itemki. Nie są szczytowane, to nie jest po pierwsze mój serwer, więc na pewno nie są.
Ile tego chcesz?
Tu jeszcze więcej. No jak najwięcej. Ogólnie te itemki są z parkurów. A no, Tomek,
Ile chcesz tego kobla, idioto?
50 staków. Tomek, 50 staków.
Ile?
Możesz grać na parkurze?
Czekaj, to ci schowam kobla najpierw. Czekaj, wiesz co, wezmę zrobię jakąś skrzynkę na kobla może, co?
Ej, parkura potrafisz skakać?
Parkura, no umiem chyba. Zrób skrzynkę na kobla, to ci schowam tam całkowo na wyspie.
Ukośnik parkour napisz.
Czekaj, no, dobra, zrób skrzynkę, najpierw coś kobla chcę schować. Kilofsiki schowam.
Już. Ukośnik parkour.
Była serce bicie.
Ukośnik parkour, tam będzie zdobywany item. Poczekaj, tutaj dam, zrobię skrzynkę na kobel i będzie.
Dobra, dobra, postaw tu skrzynkę, dobra.
Ukośnik parkour.
Dobra, mam. No tutaj mi akurat tak ładnie nie laguje. O, spadłem.
A mi właśnie laguje. Tak, jakość będzie inna, nie mówię czemu.
Fuck, co to jest?
Gdzie jesteś?
Gdzie tu jest najłatwiejsze?
No tutaj.
Tu.
Ja już go przechodziłem, ale...
Ja mam u ciebie skina jakiejś rudej dziewczynki?
Tak. I to nie jest ruda dziewczynka, tylko Alex.
The fuck, jak to się zmienia? No.
U siebie nie mam swojego skina. Ogólnie nie wiem, jak będzie z jakością. Na pewno nie ścina. Chyba mogę pokazać? Nie, nie mogę pokazać. F3. Ponieważ nagrywam okamę, który nagrywa mi pulpit.
Fuck, no!
No, ja już brałem.
Sensownie smutna jak listopadowy deszcz.
Ale dobra, no przynajmniej sobie poprzechodzę te parkury, pokażę, że przechodziłem je. Polecam ci... Ej, mógłbyś nam bardzo dużo budulca załatwić?
Kurwa, spacja mi działa.
Mam skakać czy...
No skakać!
Idź już stąd.
Albo dobra, najpierw się rozgrzej na parkurze, żeby ci lepiej poszło. No to kiedy ja to mogę otwierać? Chyba tutaj nie przychodziłem jeszcze.
To się restartuje po jakimś czasie te rzeczy?
No właśnie nie wiem. Wczoraj byłem i... Kurna.
Dobra, jestem. Wow!
Fajny item, czy nie?
Dobra, jak mam wrócić tam? Dobra, mam zejść na dół? Dobra, idę na drugi. Powiem ci, że to mi mniej laguje niż na wyspie.
Mi bardziej. Kurna.
Trzeba muszę sobie czat zmniejszyć. Chat settings.
Mi teraz też mnie loguje, jak zacząłem nagrywać.
W ogóle sobie chyba
Dobra, na wyspie jestem.
czat sobie w ogóle wyłączyłem.
A no, jak co to będziesz... Kurna, włączę stoper może. Albo nie, ty włącz. Bo do mnie ma ktoś zadzwonić.
Kuźwa, no spadłem. Dobra, jest 15:19, zapamiętam.
Dobra.
Wiem, że ten pomarańczowy, jak mi się spacja nie zacina, to jest nad łatwo. Ja na różowo od razu poszedłem, nie no. LOL! Fuck. Nie no, tam myszką się... Tak, spacją się zacina czasem. Chuj z tymi lewakami na czele. To na jednym sprincie w sumie można chyba zrobić nawet, nie? Nie, jednak nie.
Dobra, 37 węgla będę mieć. Ja zajmę się drewnem.
Dobra, przyszedłem drugiego.
Coraz lepsze itemy, co nie? Jak przejdziesz 4, to musisz iść do mnie i odstawić do skrzynki, bo nie wiem, czy starczy ci miejsca. Masz kości?
Nie, wiesz co, jeszcze nie.
Nie, dobra, nie ma tam kości.
Kuzyn lewowy.
O kurde, no małe trochę.
Wiesz co, teraz jestem dopiero na trzecim. Czy będziesz stał
A ja dopiero ścinam drzewo dżunglowe.
A ty na naszej wyspie jesteś, czy?
Tak, na naszej.
Skąd ty masz drzewo dżunglowe?
A gdzie jesteś?
Jestem na trzecim parkurze, na tym różowym takim.
No właśnie. Ale z innego parkura mam drzewo dżunglowe.
A, to był? Sadzonka?
Tak, 4 sadzonki dostałem.
No dobra. Ja jakąś tą wyspę będzie trzeba większą trochę zrobić i sobie podzielimy, że tam jedna część będzie twoja, druga moja. Czy jak?
Tak, i środkowa tam jakoś tam się zrobi. Jeszcze na bok tam.
No taka środkowa wspólna.
Nie, no i później jeszcze po bokach.
No, na ostatnim spadłem! Na ostatnim spadłem.
Mój kuzyn dojdzie. Ogólnie jest jeden hardkorowy parkour po niewidzialnych klockach.
Co?
No, on jest zarąbisty.
Ja pierdolę. Bosko, powiedz, kto w końcu wybawi cię, bo to coś jak to wyprawia, już przestało bawić.
Weź mi tutaj nie nuć piosenek, bo będę mieć autorstwo.
O której ty zacząłeś nagrywać?
No, 19. A mówili, że będziesz pamiętał.
Nie, bo myślałem, że ty wcześniej jeszcze zacząłeś, wiesz?
Tak, zacząłem, ale ten. Coś mi się popsuło.
Dobra, ej, nie, tu są drzewa, a nie sadzonki. Mówię, że sadzonki tu są, a nie drzewa.
No, później są jeszcze sadzonki.
Ale nie, bo jestem dopiero teraz na czwarty idę. Na ten taki jasno-niebieski. Taki fioletowy bardziej.
Ile już masz eku zapełnione?
Wiesz co? Półtora linii w plecaczku, bo tak to w ogóle to na pasku głównym nic nie mam.
No to jeszcze możesz. Im więcej tego parkouru, tym więcej itemów dostajesz ogólnie.
Dobrze.
Ale chłodzi, nie?
Co chodzi?
Ten wiatrak teraz. Też się tu trochę grzeje.
No grzeje się trochę jeszcze.
No to już.
Już. O, dobra. Powiem ci, że prawie na jednym sprincie to zrobiłem. Ten fioletowy.
Ja też. Ja prędzej na jednym splicie wszystko praktycznie robiłem. Teraz mi gorzej.
Dobra, ale tylko ja nie grałem w Minecrafta tyle czasu, nie?
No. Ogólnie schodki z piaskowca dostaniemy.
Co, zostaniemy?
Schodki z piaskowca.
Mhm.
Dobra, moja inwestycja się zwróciła.
Kurwa.
Jeszcze tutaj będziemy grać na survivalu i sobie nagramy.
Znaczy ja będę ogólnie, ja sobie zrobię nowy kanał po prostu Dombras. I będę tam CS-a pewnie nagrywał, Minecrafta jakoś nie mam zamiaru.
To możesz ze mną może...
No nie! Klawiaturą się znaczy spacja mi się zwiesza często. Już chyba trzeci raz na tym ostatnim spadłem. Dobra, w końcu.
Ja sobie już robię tutaj pochodnie.
Nie, teraz mam na przykład... Nie, teraz mam liany, lilie, obrazki.
O! To fajnie. Ogólnie można zamieniać tam itemki na złoto.
Donisz to.
Później pokażę tam. Fajny serwer. Ty podaj IP. W ogóle piasek dusz dostałem. 3 staki piasku dusz. Będziemy mieć 6.
Bo się kończysz, jak mam to zrobić? Mam ADHD. Fuck.
Przynajmniej się przyznałeś.
Dobra, wiesz co, idę na wyspę. Czekaj, jak to jest? Island.
Ishome.
Jaka jest komentarz? Jak się, żeby ten iść na wyspę z powrotem?
Ishome.
No. A mi nie da mojej wyspy? Is. Aha. A dobra, jestem ciebie. Dobra, gdzie chcesz te rzeczy? To ci to rzucę.
Tam wrzuć do tej. O. Do skrzynki wrzuć po prostu.
Mhm. Dobra, to gdzie jest kilof?
Zacznij kopać kobla, będzie najlepiej.
Mhm. Nie masz już siły, brakuje ci tchu. Jesteś coraz bliżej.
Przed nagrywaniem akurat przeszłem takiego parkura trudnego. Więcej razy go nie będę przechodził, na pewno. O, super. 12 pochodni zużyłem.
Jakie to też. Co ty robisz tutaj?
O, kaktus.
A, ty tu drzewo robisz. No, o, ale mi teraz płynnie chodzić w Minecraft, nie?
Bo deszcz przestał padać.
Nie przetapiasz tego wszystkiego?
Co?
No tu przepalasz wszystko.
No.
Wiesz, czekaj, to ja wyjmę z tego i rozdzielam te piecyki.
Co? Nie, nie wyjmuj!
Węgiel.
Nie rozdzielaj mi, no kur...
Czekaj sobie, idę, zjem pierożka.
Ja se ustawiłem, ile miało być, a ten mi tutaj. Okej. Dobra, teraz stanie dla mojego murzyna. Trzeba stworzyć ten słup. Ta, na pewno kilof, łopaty. Dwie. Gdzieś tak, no może murzynkowi zrobimy jeszcze jeden. Nie wiem, czy się przyda.
O, dobra.
No. Spoko, w ogóle teraz rozmieszczam.
To wiesz co? Zrobię sobie skrzynkę i sobie tam rzeczy swoje włożę jakby.
Masz trochę melonów. Ja jakoś przeżyję na ten czas.
I tak się stanie, jak sobie myśl. To sobie postawię, wiesz co? Sobie postawię... Ja sobie stawiam tutaj przy... Patrz tu. Ej.
Dobra, tam zostawiasz.
Zobacz, tu sobie postawiłem.
No widzę. O, no tak.
Ej, to może jakiś domek zaczniemy budować tutaj, co?
Nie, na razie nie.
A platformę jak powiększymy... Czekaj, od razu sadzę to dżunglowe. Platformę jak zrobimy, no to tam się dobuduje, nie? Jakiś domek.
Ta, jasne.
Dobra, jak coś tam dorzuciłem... Sadzonkę posadziłem tą. I jabłkę sobie wziąłem.
No dobra, to sobie jak to zostawię, sobie wezmę to mamy. Dobra, popatrzę sobie na ciebie.
Jabłek nie, jabłka nam się przydadzą.
I zamknę.
Teraz tak. Ta sadzonka nie. Teraz będzie ta. O, super. 16, czyli 2, 8, 16. Dobra. No to ja zaczynam kopać. Niedługo będziemy mieć automatyczną stoniarkę.
Limuzyną to tak powiedział Dawid Szynol.
Znowu, ej, znowu mechanizm będę ogarniał.
Dawid Szynol. Dawid Szynol. Dawid Szynol.
Ty choć nas, masz level?
Dawid Szynol. Co mam?
Nie, nie masz levela, dobra. Skup sklep.
Szynol Dawid.
Tu nie.
Dawid Szynol.
Tu. Nie, tam.
Dawid Szynol.
Nie.
Jest Ladymą.
Gdzie to było?
Dawid Szynol.
Gdzie się to miałem i teraz zgubiłem. A, tu. Dobrze mówię? Nie, źle.
Co się zrobił?
A, tu. Kurna. Potrzebuję lazurytu, super. Sklep. Ej, sprawdź, czy mamy lazuryt w skrzynce.
Co mamy?
Lazuryt.
Nie.
Czyli nie mogę. Pięknie.
Czy dużo tutaj jedno żelazo. Dobra.
Ja redstone'a kopię.
Znaczy nie, wiesz co, podokładam żelazo do piecyków.
Co bym potrzebował? Stone. Patyki. Dobra, jak co, to ja już nam ogarniam. Nie, najpierw to.
11 minut już nagrywam.
Od 19. No, 11 to nawet starczy mi, dobrze liczę.
To połączony redstone.
Co ty robisz?
Mechanizm.
A poczekaj, bo ja przez przypadek przełączyłem, to ci poprawiam.
Nie, na razie i tak się nie trzeba. To jest mechanizm na stoniarkę. Na stone'a.
Mhm.
Nie na kobla, tylko na stone'a. Będzie inaczej działać, ale wiesz. Podobne zyski. Tak, tu. Aha, jeszcze trochę. 4. Kurna.
Ktoś tam ma tę plantację brodawek.
My też będziemy mieć. Tylko trzeba, musisz mnie hamować z brodawkami, ok?
Hmm?
Musisz mnie hamować z tą plantacją brodawek.
Mhm.
Bo jak ja robię plantację brodawek, to ostatnio kuzyn się tak wkurzał, bo przez 3 godziny musieliśmy zbierać i... Sorry. Przez godzinę mniej więcej zbieraliśmy same brodawki.
Mhm. Wiesz co, idę się zabić, bo mam trochę głodu.
Zysku było tyle, że... O.
Patrz. Ej, Czesiek. Czesiek.
Nie idzie. Dobrze zrobiłem? 4 czy 3? Ja nie pamiętam. To ma być repeater, więc... A, kit, zrobię tak. Ty, a tracisz itemy, jeśli giniesz?
Tracę. Znaczy ja nic nie miałem przy sobie, to nie wiem.
Ty to poczekaj, chodź tutaj.
I czekaj, <laughs> nie. Idź na tego, na... Chodź na tego, zakończ odcinek i chodź na survival.
Nie, to za chwilę nagramy.
Dobra, ale to ja już jestem na survivalu, coś czekam i ZW, bo muszę zjeść, chociaż świnko.
Dobrze, ja tutaj tylko sobie jeszcze zjem. I w kolejnym odcinku zobaczycie, jak będę już tutaj wszystko robił, co pistony dorobię i kilka innych rzeczy. Pewnie jeszcze przesunę w tą stronę.
Niekoniecznie, niekoniecznie przy mnie.
Teraz. Nie, przy tobie.
Dobra, trochę zabiera sobie mięska ze świnek.
No, weź to zbieraj. Ja już też tam grałem i to też było fajne. Nagrywamy już parę minut, więc to było na tyle, więc trzymajcie się i cześć, to było na tyle w pierwszym odcinku ze Skyblocka z Tomkiem.
Ale się Mandero.
Chciałem powiedzieć Dombras, nie powiem jak. Ej, ale czemu się baguje ten mechanizm?
Zadzwonię do swojej babci.
O, dobra. Więc trzymajcie się i cześć!